Korzystając z okazji, chciałem wszystkim paniom życzyć dobrego, najlepszego w ich dniu, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet i pamiętajcie, że Dzień Kobiet jest codziennie, nie tylko dzisiaj, ale tak zwyczajowo, skoro już jest, skoro już nagłaśniają, to oberwiecie, jeżeli zapomnicie o kwiatku. Więc wypadałoby dzisiaj tak bardziej obrazowo, ale na co dzień również pamiętać. Miłego! Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że widzimy się dziś o godzinie siedemnastej. Jeżeli macie czas, to bardzo mocno i serdecznie zapraszam. Przyjdźcie z dużą dawką pozytywnej energii i szczęścia, będziemy się tym szczęściem... O, motylek! Jakie to szczęście! Będziemy się tym szczęściem dzielili z rolującymi, bo już za kilka godzin tutaj w tym miejscu zmieni się baner, zniknie Yae Miłko, a w to miejsce pojawi się Raiden Shogun oraz Kokomi Sangonomiya Kokomi, więc trzymamy kciuki. Pamiętajcie, pamiętajcie o wybraniu broni, kiedy się zmieni baner, żeby przypadkiem nie strzelić w kierunku, którego byście nie chcieli. Znaczy, to nie ma większego znaczenia, jeżeli nie macie co najmniej dwieście czterdzieści rolek, ale ogólnie ma znaczenie, warto sobie wyrabiać pozytywne nawyki. I jeżeli macie czas, ochotę, to zapraszam bardzo mocno na godzinę siedemnastą. Pobiegamy, poszlajamy się, powygłupiamy i pośmiejemy, a potem o osiemnastej, jak tylko zmieni się baner, zaczynamy strzelać ze wszystkich armat, wysyłać szczęście w stronę rolujących, trzymać bardzo mocno, bardzo, bardzo, bardzo mocno kciuki i liczyć, że będą trafienia mega mocne. Co prawda jest to odcinek zapowiadający dzisiejszego streama, ale to nie jest jedyna ważna informacja dzisiaj, więc zapraszam dalej. Lecimy. Przejdźmy do Nendoroida Ventiego, o którym ostatnio wspominaliśmy i mamy za Devil Takoyaki troszkę informacji na temat tego, co, gdzie i jak. Do złapania powinien się pojawić we wrześniu tego roku oczywiście i ceny macie na dole w przypiętym komentarzu razem z linkami do sklepów. W Hobby Search jest za około czterdzieści trzy dolary. Dolar teraz bardzo drożeje, może bardziej się opłaca chwilkę poczekać i złapać za jakiś moment. Ludzie zajmujący się walutami troszkę bardziej na poważnie twierdzą, że dolar powinien zacząć słabnąć względem złotówki w następnym miesiącu. Gdzieś tak, bo teraz się jeszcze będzie umacniał ze względu na wszystkie rzeczy, które na świecie się dzieją, ale spekulacje walutowe to nie jest coś, na czym ja się znam i w czym ja się specjalizuję, więc nie sugerujcie się tym, co ja mówię. Po prostu takie informacje do mnie dotarły, jak się zastanawiałem, kiedy kupować Battle Passa. Zrobiłem drobny research i jest takie: dalej nie wiem, chyba sobie odpuszczę w tym miesiącu Battle Passa, chyba sobie odpuszczę. Na Ami Ami jest za czterdzieści cztery dolary, a na Good Smile Shop wersja amerykańska jest za sześćdziesiąt jeden praktycznie, więc och well, och well, och well. Linki macie razem z cenami co, gdzie i jak. Wydaje mi się, że z niektórych sklepów bardziej się opłaca kupować za jeny i ściągać do Polski, niż za dolary i ściągać do Polski. Szczególnie, że jen tak mocno się względem złotówki nie umacnia jak dolar. Przynajmniej nie było tak dwa czy trzy dni temu, kiedy robiłem research. Mając to za sobą, przejdźmy do rzeczy bardzo nieprzyjemnej i o której wolałbym nie mówić, ale jest jak jest, więc powiedzmy jak jest. Bardzo możliwe, że kojarzycie Wangshanów, Wangshan Parlor, nie mówię o tym tutaj w grze, który jest tutaj w Liyue, tylko mówię o tym agregacie informacyjnym, który zbiera informacje na temat Genshina i bardzo ładnie je segregują, mają dużą ilość lików, są relatywnie wiarygodni. Um, Powiem wam tak, nie mówiąc ogólnie o Wangshenach i zanim przejdziemy do meritum sprawy, ja do tych wszystkich agregatów podchodzę ostrożnie, bo od moich źródeł mam informację, że oni są zinfiltrowani, nie? Że MiHoYo wie, co oni robią, mają tam swoich insiderów i jeżeli jacyś nowi likerzy do nich podbijają, to czasami, czasami ci nowi likerzy kończą zdoksowani i MiHoYo się do nich rzuca z pozwami. I to nie jest przypadek, że to się zdarzyło parę razy z rzędu, przynajmniej ja takie wrażenie odnoszę. Moje wrażenie jest poparte informacjami, które dostaję od swoich źródeł, więc ja do tego podchodzę bardzo ostrożnie. I teraz tak, bardzo nieprzyjemne oskarżenia poleciały w stronę Wangshenów, niezwiązane z tym, o czym wam teraz powiedziałem. To po prostu mówię wam, dlaczego moja ostrożność względem wszystkich agregatów jest wysoka, jest zawsze wysoka. To, co poleciało w stronę Wangshenów, to jest, że wykorzystują swoją popularność, co jest niestety dość częstym zjawiskiem, jeżeli jakieś grupy ludzi albo konkretne jednostki zyskują na popularności, to zaczynają to wykorzystywać. A mówiąc nieprzyjemnie, na te pięć minut sławy wykorzystują ludzi do robienia różnych rzeczy. Czasami po prostu jest to do darmowej pomocy, a w innych wypadkach są też elementy romantyczne w to wplątane. Uważajcie teraz na wszelkie informacje, bo raz, to jest obrzucanie się błotem i jeżeli to są nieprawdziwe informacje, to to błoto bardzo trudno później zmyć. Więc jeżeli te oskarżenia są nieprawdziwe, a nie mam pojęcia, czy są prawdziwe, czy nie, no to jest bardzo ciężki kaliber oskarżeń, który trudno będzie potem się z tego wybabrać. Jeżeli to są oskarżenia prawdziwe, to idziemy w całkiem innym kierunku, że mówimy o wmieszaniu się służb mundurowych w zajęcie się tym problemem, bo to, o czym tam jest, te zarzuty, które się pojawiają, to nie są zwykłe, a on mi to, a ona mi tamto, tylko panie władzo, ja mam dwanaście lat, nie? Więc mówimy o rzeczach, o których au, bardzo, bardzo au. Więc tak jak mówię, jest drama, jest bardzo ciężka drama i polecałbym dużą dawkę spokoju i ostrożności, a ja nie zamierzam się opowiadać po żadnej ze stron, bo raz, nie interesuje mnie to, dwa, nie wiem jaka jest prawda, więc będę śledził, obserwował i w razie jakby coś się działo, informował was, aczkolwiek staram się dystansować najbardziej jak się da, za każdym razem, zresztą zauważyliście jak to u nas na Discordzie wygląda, staramy się wszelkie tego typu tematy trzymać jak najdalej, bo my nie tym się zajmujemy, my zajmujemy się Genshinem i próbujemy być w tym nieprofesjonalnym środowisku najbardziej profesjonalni jak możemy, zajmować się tylko tym, czym powinniśmy, czasem robić jakieś wtręty czy lekcje wosu w ramach rozrywki, bo nic innego większego się nie dzieje, więc ochuel, ale, ale tyle, nie? Z mojej strony tyle, więc uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli nie przepadacie, to polecałbym przewinąć, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się również nie odusłyszy. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo niektóre z tych informacji mogą okazać się trefne, a inne są prawdziwe w momencie wycieku, a zmienią się do momentu wejścia na serwery live. Więc po kolei zacznijmy od tego, co się dzieje z Yae Miko na becie do aktualizacji dwa sześć. Wygląda na to, że mamy wreszcie informacje, które są prawdziwe i potwierdzalne na temat tego, że Yae Miko jest lekko przebudowywana i zmieniana. Nie to, żebym jakoś wybitnie czekał, bo ja z nią problemu nie mam, ale wygląda na to, że na becie jest to ruszone na tyle, że jest w beta patch notesach, czyli teraz stawiane jej wieżyczki myślałem, że mają priorytet, że walą z priorytetem w przeciwników, bo tak powinno teoretycznie być, ale to nie działa i nie wiem dlaczego nie działa i wydawało mi się, że ten bug jest już naprawiony. Otóż nie, to jest dalej randomowe, strzelają w losowo wybrany cel, co oznacza, że to może być przeciwnik, ten przeciwnik, w którego chcecie walić, albo nie ten przeciwnik, w którego chcecie strzelać. Może to być też ognisko, które stoi nieopodal, albo kot, który jest na mapie obok was, więc totalnie bez sensu. I jak niektórzy lecieli na smoka, to informowali, że wali we wszystko, tylko nie w Storm Terrora, a u mnie nie było z tym problemu, więc to było R N G. W moim przypadku ja to R N G wygrałem, a inni mieli z tym problem, więc nie ukrywając, bardzo głupia sytuacja, ale wygląda na to, że jej Sessho Sakura w nadchodzącej aktualizacji będzie waliło w najbliższego przeciwnika, a nie w losowo wybranego w zasięgu, co też nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale jest dobrym tymczasowym łataniem problemu. Przynajmniej jesteśmy w stanie postawić swoje wieżyczki w otoczeniu tego, w co chcemy strzelać i liczyć, że będzie strzelało w to, na co liczymy. Wygląda na to, że ludzie, którzy płaczą na temat zbugowanej Yae, to jest bardzo wokalna, ale mniejszość, przynajmniej MiHoYo tak to odbiera i to są identyczne informacje, jakie do mnie docierały w przypadku Zhongliego, kiedy ludzie domagali się zreworkowania Zhongliego i naprawienia tej postaci, gdzie mi się on w ogóle nie wydawał zepsuty, no ale ochwell, ochwell, ochwell. I ludzie bardzo mocno krytykowali, ale MiHoYo to odbierało jako wokalną mniejszość, a później wzięli i go zreworkowali, więc zasadniczo cel został osiągnięty. Co więcej, co więcej, jest to dokładnie ta sama forma przekazu, która do mnie docierała w wypadku Zhongliego, jak i w przypadku Yae Miko, co oznacza, że jeżeli zostanie ona zreworkowana, to informacje wcześniej docierające są dokładnie w ten sam sposób podane, że nic z nią nie jest, nic z nią nie jest, krytykuje to tylko wokalna mniejszość, opatrzcie, zmieniliśmy jej parę skilli. Więc jeżeli tak by miało być, to, to, to ciekawie, ale tak jak mówię, ja z nią nie mam większych problemów, ja wręcz jestem zachwycony gameplayem, o nam, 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 haps. <laughs> A ludzie, którzy płaczą, nie wiem, może, może po prostu im coś nie bangla, a może to jest kwestia tego, że na C sześć ona jest tak bardzo przesadzona, że te drobne błędy są trudne do zauważenia, a może po prostu ja tak bardzo lamię, że nie przeszkadza mi, że coś lami obok mnie dodatkowo. Lecimy, lecimy dalej. Powiedzmy słów parę na temat Kamisato Ayato i jego szóstej konstelacji, która została zmieniona. Teraz zadaje czterysta pięćdziesiąt procent bazowego ataku jako dodatkowe obrażenia, wcześniej było trzysta procent, co oznacza, że Ayato jest dalej buffowane i jest to nurt informacyjny, w który się kolejna rzecz wpisuje, bo od dłuższego czasu właściwie nic nie jest nerfione, troszkę mu skręcają defensa, a podkręcają pozostałe rzeczy, więc Ayato od rozpoczęcia bety do tego momentu został bardzo wzmocniony, co ostatni raz taka sytuacja miała miejsce przy okazji Ganyu, która była na becie średniawa, buffowali ją, buffowali ją, buffowali ją, była mocna, ludzie płakali dalej, buffowali ją, buffowali ją, buffowali ją, ludzie mówili, że okej, jest już, jest już przepotężna, a MiHoYo ją dalej buffowało i buffowało i weszła do gry O P jako jeden z najlepszych damage dealerów, jakich mamy. Wszystkie postacie od tamtego czasu zazwyczaj są tak balansowane, nerfione, troszkę buffowane, nerfione. Yae Miko była od samego początku praktycznie do samego końca skręcana, bo ona na tych zamkniętych betach wcześniejszych była jako main D P S i taki mocny main D P S z obrażeniami zbliżonymi do tego, co wykręca Ganyu, a jak się skończyło, tak wiemy. No dobrze, taka, taka informacja, taka sytuacja z Ayato, jeżeli jesteście na tą postać nakręceni, a my lecimy dalej. Dochodzą do nas informacje od Uncle Yujian. Jeżeli poprawnie to przeczytałem na angielski, to będzie Edgeworth, chyba nikt tego nie tłumaczy w ten sposób. Edge to jest krawędź, na przykład ostrza, a worth to jest wartość i nie jestem pewny, do czego to pije. Prawdopodobnie do czegoś w języku chińskim, czego nie jestem w stanie zrozumieć, bez głębszego researchu, który próbowałem popełnić i do niczego nie doszedłem. No ale dobra, Uncle Yujian zarzucił informację na temat tego, co mówiłem ostatnio, wczoraj i chyba przed, przedwczoraj, na temat tego, że do czternastego miała być zamknięta beta. Ta beta jest już zamknięta i co więcej, jeżeli już twórcy mają wybrane reruny na aktualizację dwa sześć i wszystko jest ustalone, są drobne spekulacje, że chodzi tutaj o Ventiego i o Ayakę, żeby było zabawniej. To jednocześnie ustawia to reruny i banery na aktualizację dwa siedem, które niby ten leak również potwierdza, co znaczy, że jeżeli dwa sześć zostało zamknięte, to dwa siedem też zostało siłą rzeczy zamknięte metodą eliminacji. Po prostu mają te postacie i te postacie dostępne na ten okres i jeżeli te zostały wybrane tutaj, to te, które zostają, wskakują na aktualizację dwa siedem, więc wygląda na to, że ustalenie banerów na aktualizację dwa sześć determinuje też, co się pojawi w dwa siedem, jeżeli taka aktualizacja będzie, i dwa osiem, jeżeli taka aktualizacja również będzie, jeżeli nie będą one zbite w jedno, więc weźcie pod uwagę, że tu jest sporo puzelków zależnych od siebie. Ale jeżeli Uncle Yujian ma rację, to mamy możliwość wycieku postaci i rerunów tak już definitywnie na aktualizację dwa sześć, dwa siedem oraz dwa osiem w tej sytuacji. Dobrze, ludziska, to by było mniej lub bardziej tyle e, tytułem rzeczy takich standardowych, więc przejdźmy do tego, że artystyczne wojaże wciąż trwają i na dole w przypiętym komentarzu macie link do wątku na Discordzie, gdzie możecie dzielić się rzeczami, z których wy jesteście dumni. Tutaj nie chodzi o te rzeczy takie jak wrzucacie na artystycznego liseła, tu są po prostu rzeczy, które z Genshinem są związane, które wy popełniliście i jesteście z nich dumni i chcielibyście, żeby się pojawiły w najbliższą niedzielę, najprawdopodobniej na odcinku, gdzie będziemy ruszali artystyczne rzeczy. Troszkę lekki powrót projektu artystycznego. Dzisiejsza miejscówka jest od Techo. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Jesteś Awesome! A wy nie zapomnijcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie to codziennie od samego początku, to dziś powinien być dzień ósmy, czyli szmaty z expem, co oznacza, że po, po jutrze będzie dzień jedenasty, a w nim druga paczka z primogemami, druga dwudziestka primogemów z sześćdziesięciu, które są z tego web eventu do złapania. Jutro będą kryształki, pojutrze będzie mora, a po pojutrze będą właśnie primogemy. Następne będą dopiero osiemnastego. Nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown wam pozostał na Parametric Transformerze. A ja w tym miejscu chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wspierającym. Jesteście awesome, dzięki wam bardzo dużo dzieje się na kanale Lisi Magowie. Uwielbiam was, Lisi Arcymagowie, jesteście prze, przewspaniali. I to już jest prawie wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która nadarzy się dziś o siedemnastej na streamie z rolowania po Shogun Raiden oraz Kokomi. Niech Boże Karenji wam dzisiaj bardzo mocno sprzyja. Do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Jak ja mam pracować w tych warunkach? Grażyn. Grażyn, jest jedenasta. Jest pół do dwunastej, nawet później. Ja już muszę kończyć nagrywać, nie zaczynać. Grażyn! Grażyn! Ja mam dziś stream! Przykro mi, nie ma dziś streama.